A ja w międzyczasie świeżą kiełbaskę.
Hasło na dziś: wypakowuję motocykle oraz robię małą rundkę.
Yo, ro, ro, Janusz Lekkiego Terenu, a w dzisiejszym odcinku rozpakowujemy dwie paczki, bo przyszły dwa nowiutkie Voge Rally 300. 300 Rally w tej kolejności. Także to są specjalnie motocykle zakupione, byście i wy mogli pośmigać, zobaczyć, jak to jest jeździć w terenie i zwiedzić ścieżki śladami Janusza Lekkiego Terenu. Także już zapraszam, idziemy, a ja w międzyczasie świeżą kiełbaskę i śmigamy. Powiem tak, dwa Voge odpakowujemy i patrzymy, czy ma nowy licznik. Jestem podekscytowany, bo ma mieć nowy licznik z informacją o stanie paliwa i ponoć może być tak, że będzie kolorowy. Sorry, jak będzie kolorowy, to już w ogóle sztos. O, pimpuś, siemanero. O, kurczę. Kurde. Patrzę, że jest trochę składania i widzę, że trochę mi zejdzie. Ale co to dla fachowca, nie? Powietrza jakieś 3, 3,5 atmosfery. I tu na pewno są handbary. A tutaj to nie wiem. A, szybka, szybka przednia. Okej, i tu coś jest, ale to już w ogóle nie wiem. Nie wiem, będę sprawdzał. Błotniczek przedni. O, plastiki są takie miękkie. To dobrze. Błotniczek jest na pewno miękki. Nie jest taki twardy. To nie jest taki twardy plastik. Także to na plus. Nigdy nie robiłem unboxingu motocykla. A, jest stopka i jakieś metalowe elementy. O ludzie, ile tego jest. Ja myślałem, że to tylko koło, kierownica i wszystko. O panie, to zabawy. Zabawy jest. A, to jeszcze naklejeczki. Kurczę, nawet kierunki będę musiał skręcić. Ja, no bo tak by się tu nie zmieściły, no ale jest trochę roboty. Jest moc. Fajnie, fajnie. Dobra, znalazłem kluczyki, chciałem odpalić już, bo nie mogłem wytrzymać. Fajnie, bo fotel jest otwierany z kluczyka.
Także na plus. No nie wiem, jak to w offie będzie, jak dużo błota będzie, no ale ogólnie jest fajnie, bo CRF-ka jest chyba odkręcana. Na pewno 250 ma odkręcane boczki i wtedy się podnosi fotel. Szukam akumulatora. Może wezmę książeczkę. Są gmole i bagażniczek. Ale jest zabawy, kurna. Po prostu ja myślałem, że tylko kierownica i rura, a tutaj... No nic, no nic. Bierzemy się. To już można zauważyć, że sterownik jest boszowski. Made in China, ale boszowski. Kurczę, ale bomba. Śrubokręcik niby taki zwykły, ale jest pyk, pyk, pyk. I można go wydłużać, wydłużać, skracać. Dobra, nie będę teraz ruszał. Coś zablokuję i będzie. A po co? A po co? Jak nowy? Nie nowy, nie ruszaj. Przykręcamy akumulator i odpalamy maszynę. Także kierownica już przykręcona. Zaraz wkręcamy jeszcze tylko koło. Mam już pomocników, także będzie łatwiej. Stelaż już ściągnięty. Koło przykręcam. I trzeba chyba dolać paliwa, bo chyba nie ma, bo nie gada, ale nie odpala. Przy okazji, że skręcam stopkę, no to tu jest taki odprysk spawu. Można było to zeszlifować. No ale to drobna sprawa, nie jest nic nadzwyczajnego. Takie rzeczy się zdarzają. Jeszcze tutaj to nie przeszkadza w niczym. No, ładnie pracują. Tu już chyba jest inaczej wyprofilowany wahacz, bo chyba z tego co kojarzę w tej starszym modelu był na płasko, tak jak w WSC. Bo jednak daje takiego szyku więcej, no ale to od razu inaczej wygląda, nie? No i na pewno działa lepiej. Taki profil jest mocniejszy, bardziej wytrzymały, nie? Tutaj jest taki patent, jakaś blacha dodatkowa, chociaż nie wiem, czy aż takie było potrzebne. Można to po prostu byłoby ominąć. A to jest dodatkowa waga, jakby nie było. Są możliwości do zejścia z wagi w tym motocyklu. Motocykl częściowo złożony. Czemu częściowo? A już mówię, bo jeszcze nie ma gmoli. Nie ma siły jeszcze na to. Nie ma handbarów. Ma z tyłu stelażyk, także dziękuję Andrzejowi. Dzięki jeszcze raz. Skręciliśmy razem koło. No i co? Tutaj sprężynka była do skręcenia. Jeszcze są jakieś śrubki, których nie wiem, ale to nic. No i Andrzej mi tu podpowiedział o sprężynce. Jest taki tutaj wichajster. Także hamulec odbija, jest ok. Póki co to chyba wszystko.
No i dalej kręcimy, nie? Motocykl już mi się podoba. Naprawdę wykonanie, nawet jak zacząłem go skręcać, mogę wam powiedzieć, że naprawdę to bardzo dobre. Ośka skręcona, no i tyle, lecimy dalej. Także jest nowy licznik, pokazuje, tu jeszcze kurna kierownicę za nisko wziąłem, pokazuje ilość paliwa, także jest ok. 16:12? Zobaczymy jak sobie poradzi tutaj w terenie, takim moim, lekkim. No. No, chyba. No, jedziemy polem. Zawieszenie jest na bank twardsze niż w CRFC. No ale co tu dużo mówić. No. No, jest okej. To jest to drugi bieg. Niby krótkie ma biegi, ale dwójka jest taka w sam raz. Troszeczkę brakuje dołu brakuje. O 4000. No. Ła, aha. Rzuca, nosi. No i jest okej. No już bieda świeci. Po co kaman? Było tankowane i co? Siła mało nalałem. Klaksonik ładny, ale powiem, że jest ogólnie jest naprawdę sympatikos. Jedziemy bez gmoli? Jedziemy. Dobra, nie ma co się czaić. Nie ma co się czaić, jedziemy. Yeah, rzuca błotem, panie. Tutaj zawsze wjeżdżałem. Aha. Ktoś się pytał. Patrzyłem na grupie. No dobra, jedziemy pod górę. A, jest. Ktoś się pytał, jak tam z tym przerzucaniem z dwójki na jedynkę. To z dwójki na jedynkę trzeba po prostu tak pewniej przycisnąć tą dźwigienkę. Ale powiem, że błotko jest naprawdę niezłe. I jak nie kręcę manetą, to przez błoto jedzie jak złoto. Przez błoto jedzie jak złoto, sam nie czuję, jak rymuję. No. Kurczę. Fajna maszyna, powiem wam.
I to chyba na tyle dzisiaj. Dobra. Także subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Do następnego. Yo, ro, ro. Voge idzie jak wściekły. Dobra.